Witam Was bardzo serdecznie na kolejnych zajęciach Otwartej Rampy Online. Dzisiaj, jak widzicie, mamy trochę więcej miejsca, więc chcę Wam zaproponować naukę obrotów. Ponieważ jest to temat bardzo trudny w każ- każdym rodzaju ruchu, dlatego dzisiaj nagram dla Was taki tutorial, taki, taką lekcję, która, w której powiem po kolei, jak się przygotować i co robić po kolei. Zrobimy sobie dzisiaj obroty na prawą stronę. Będzie to pierwsza część, dlatego żeby nie było za dużo informacji naraz. Więc przygotujcie sobie trochę więcej miejsca. Jeżeli, nie wiem, macie tylko kawałek wolnej podłogi, wolnej przestrzeni, to postarajcie się robić tylko tyle, żebyście zmieścili się w tej małej przestrzeni. Najważniejsze będzie wyćwiczenie głowy, o której zaraz powiem. Więc teraz, żeby przygotować się do obrotu na prawą stronę, wystawiamy prawą nogę do tyłu. Ważne, żeby ona była na puencie. Trochę się wycofam, żebyście lepiej widzieli. Na puencie, czyli dotykała palcami do podłogi. Lewa noga zostaje z tyłu, jest delikatnie wykręcona. Oczywiście mamy prostą postawę, jesteśmy wyprostowani, tak jakby za czubek głowy coś ciągnęło Was do góry. Prawa ręka idzie do przodu, palce są połączone, tak jakbyście tutaj trzymali piłkę, tylko że jedną ręką. Druga ręka idzie do boku i też jest delikatnie zaokrąglona. I taka postawa przygotowuje nas do obrotu na prawą stronę. Oczywiście najważniejsze jest to, że idąc w prawo, bo będą to obroty z przemieszczeniem, patrzymy cały czas w tą stronę, w którą idziemy. Staramy się oszukać naszą głowę, żeby myślała, że cały czas stoimy w jednym miejscu. Więc patrzę w prawo, prawa noga do przodu, prawa ręka do przodu, lewa ręka do boku. Patrzę w stronę, w którą idę. I teraz pierwszą pozycją, którą wykonuję, której jak szybko się obracamy nie widać, ale jest ona jako pierwsza, prawa noga i prawa ręka idą mi do boku, czyli otwierają mi pozycję i rąk, i nóg. Głowa cały czas patrzy w prawo. I to jest raz, nasze umowne raz. I teraz drugą pozycją, którą robię, to jest zamknięcie tak naprawdę i rąk, i nóg, czyli stawiam prawą nogę i dostawiam lewą nogę do niej i wygląda to tak. I ważne jest to, że dostawiam jedną obok drugiej, a nie w małym rozkroku. Zwróćcie na to uwagę, bo to jest bardzo częsty błąd. Czyli z pozycji otwartej raz, zaokrąglam ręce tak i nogi do siebie, czyli dwa. Jak możecie zauważyć, moja głowa cały czas patrzy w tym samym kierunku. Czyli jak zamknęłam pozycję rąk i pozycję nóg, to głowa, tak naprawdę wzrok fiksuje się cały czas na tym samym punkcie. Czyli jeszcze raz od początku. Zróbmy pozycję przygotowawczą. Prawa ręka i prawa noga do przodu, lewa ręka do boku, głowa w prawo. I robimy raz, dwa. Tutaj widzicie, że stoję na całych stopach na dwa, ale tak naprawdę stoję tam cały czas na palcach, tylko na potrzeby ćwiczenia po prostu stanęłam na całych stopach i Wy też jak najbardziej możecie tak robić, dlatego że jak robicie obroty powoli, to jest Wam łatwiej po prostu utrzymać równowagę, jeżeli staniecie na całych stopach. Jeszcze raz, pozycja przygotowawcza i zróbmy raz, dwa. Pięć, sześć, siedem i raz, dwa. Dobrze. I teraz najtrudniejszy moment obrotu, czyli za prawą ręką idę cały obrót, pierwsza idzie głowa. Już Wam pokazuję. Mamy głowę tutaj. Głowa obraca mi się pierwsza, hop, i za nią idzie ręka i noga. Ręka i noga idą znowu do pozycji raz, czyli otwierają nam ciało. Ono w międzyczasie się obróci, ale ważne jest to, żeby pierwsza poszła głowa. Dlatego, że fiksujemy nasze oczy specjalnie, nasz wzrok na jednym punkcie, po to, żeby nasz umysł myślał, że stoimy w jednym miejscu, żeby nie kręciło nam się w głowie. O kręceniu w głowie jeszcze powiem, ale do tego dążymy, więc spróbujmy jeszcze raz powoli. Raz, dwa i raz. No więc pozycja przygotowawcza. Hop, głowa w prawo. Pięć, sześć, siedem i raz, dwa, raz. Starajcie się, żeby głowa szła pierwsza, to oczywiste. Starajcie się bardzo mocno spiąć mięśnie brzucha, żeby nie przewracało Was ani do przodu, ani do tyłu. Ważne jest, żeby mieć mocno napięte ręce, mocno napięte nogi, no i stać wysoko na palcach. Jeżeli robicie to w tym samym tempie, w którym ja Wam pokazuję, to spokojnie możecie sobie stać na całych stopach tylko dla ćwiczenia, dlatego że w takim tempie bardzo trudno jest utrzymać e, tą sztywność, którą potem złapiecie, robiąc obroty szybciej. Spróbujmy jeszcze raz. pięć, sześć, siedem i raz, dwa, raz. No i tak dalej. Potem mamy raz, dwa, raz, dwa. Tak naprawdę tutaj ta sekwencja już dalej się nie zmienia. Możemy tylko zmieniać tempo obrotu, obrotów. Ja teraz spróbuję zrobić trochę szybciej i mniejsze kroki i tak też polecam Wam ćwiczyć, żebyście na mniejszej powierzchni zmieścili więcej obrotów. Możecie zrobić ze mną, możecie zrobić w swoim tempie. pięć, sześć, siedem i raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz.
Prawdopodobnie wyszłam Wam z kadru, ale widzieliście y, całą sekwencję, o którą mi chodziło i w ten sposób ćwiczymy zawsze obroty. Czyli najpierw robimy powoli, zwracając uwagę na to, które mięśnie muszą być napięte. I na najważniejsze, w którym miejscu są nasze oczy i nasza głowa. Tak jak mogliście zobaczyć, może lepiej w tej szybszej konfiguracji, że głowa zawsze idzie pierwsza. I starajcie się zafiksować swój wzrok na jakimś punkcie, który jest stały, czyli no nie wiem, na przykład na klamce w drzwiach, albo na otwarciu szafki, albo na jakiejś konkretnej rzeczy, która jest na poziomie waszego wzroku. I cały czas patrzeć się w tą jedną rzecz, tak żeby oszukać naszą głowę, że stoimy w miejscu i nic się nie dzieje. Jeżeli wasz mózg zarejestruje to, że się obracacie, zacznie wam się kręcić w głowie, ciało zaczyna się wtedy bronić, dlatego że nie wie, co się dzieje, traktuje to jako jakieś zagrożenie. Dlatego w pierwszej fazie nauki obrotów najważniejsze jest to, żebyśmy zapanowali nad ruchami głowy. Jeżeli interesuje Was temat obrotów i chcecie więcej poćwiczyć, to postaram się nagrać drugą część, w której zrobimy oczywiście na drugą stronę i pokażę Wam też bardzo fajne ćwiczenia na pracę nad um, trzymaniem wzroku w jednym miejscu i nad y, głową w naszych obrotach. Na dzisiaj to będzie tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i za wspólne ćwiczenie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia w następnym filmie.